Siemanko widzowie w kolejnym odcinku w grze, no właśnie, więc tu se błędem polecimy do moich. Dobra, trzeba zbudować taką budowlę. Teraz bombkę. Lecimy. Dobra, tu jest coś. No nie, no. O, o. Dobra. Tam jest ten gość. To ja do niego może zejdę. Dobra. Dobra, jest git. Dobra, dobra, dobra. Teraz to. I teraz se może pójdziemy do niebieskich i ich zbombardować. Niebiescy. Dobra. Poszła. Tak, dobra. Teraz pójdziemy sobie trochę tu. I tu sobie pójdziemy to tak trochę. O, tak, tak. O, idealnie, idealnie. Dobra, teraz tak. O, tak, no tak. Tu. Nie. Teraz to, o kurde! Nie, nie, nie. Nie. Wiesz, takaj. Tylko. O, jest, wygraliśmy. Przegrać nie mogliśmy. O kurde. Dobra. Nie, nie. O, tu było, tu jest, tu jest, tu jest, nie, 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 nie. Pam, tyle.
Dobra, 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 bo. Nie no, dobra. Polecimy sobie trochę w górę. Trochę w górę. Bo nie chcę też tak przesadzać. No to aha. Dobra, teraz szybko tak. Dobra. Mają trochę zbombardowaną. O. Nie, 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 nie. Polecę sobie tam do nich. I spuszczę im tu bombę. Mech. Teraz to sobie zrobimy. I lecimy na niebieskich. I ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Oj, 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 ja jestem w zieloni. O, dobra. Ja bym se poszedł. Oj, nie, nie, nie. Ej, kopiujesz. Co? Jo, jo, jo. O. Nie, nie, gówno. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. O, niebiescy. Dobrze, to ja se teraz wylecę trochę. I se tak trochę tu postoję. Już. O, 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 jest, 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 jest. Wybuchamy to. Wybuchamy. Wybuchamy. Jest! Jest. O kurde. Cięcia mi się niestety zepsuły, więc no sorry. Gówno. Dobra. Dobra. Do niebieskich.
Niebiescy nubki. Bo jest tam jakiś melon. Jest. Yes, sir. Dobra, siema, siema, siema. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Lecimy do czerwonych. Wybuchać im to. Oni mogą się tu respić już. Bo zaraz zginiemy. Sio, sio, sio. Jest, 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 jest. Teraz do nich. Dobra. Ojej, oj. Nie. O, tak, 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 tak. Oj, dlaczego ludzie mnie kopiują? Co jest? <laughs>
Dawaj.
Tak, bracie.
Hej.
Siema.
Siema widzowie.
Om, om, om. Dobra.
Co grasz?
Cicho.
Ładnie się idzie. Nice. Ładnie, ładnie.
Jestem w mojej bazie. Ej!
Pamiętaj, bracie, że ty rzucasz film, nie ja.
Patrz to! Patrz to! Patrz!
No.
Patrz, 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 patrz.
O, pięknie.
Jest.
Ładnie, ładnie. Dobra, ja idę na
Lecimy. Jest! Wygraliśmy! Jest! Wygraliśmy! Ojoj, a co jest? Why? O, teraz. Otwórz to. O. Idziemy chyba do żółtych. O ty głupku. Nie, nie mam nóg! Nóg nie mam! Nóg nie mam. Co? I ręki? <laughs> Co? Oho. Jest. Idealnie. Bomba. I spuszczam bombę. Jest! Idealnie. Uff. Nie mają spota. To teraz nie będą mieć drugiego. Teraz czyny. O nie, nie trafiłem. On jest naszych, tak. Tak, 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 tak. Ciebie tu żegnamy. Dawaj, dawaj. Dawaj. Weź to. Dawaj. Jest, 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 jest. Weź to. Jest. Nie, nie, <laughs> nie. My niebiescy. Dobra. A, jest, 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 jest. Dobra. Nie. Tyś głupku. Jest, jest, jest. Pokonałem go. Esunia. No i tak to się robi. Widzisz, widzisz. Tak to się robi. O nie. Do, chodź, chodź. Dawaj na walkę. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 no chodź. No gdzie ty? No. Debil. Nie. No ty kupku. Jest! Idziemy do żółtych, albo nie, bo no do czerwonych. Jezus, <laughs> ja lubię. Jest, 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 jest. Ręki nie, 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 nie mam. Dobra.
Jak się ręki nie ma, to nie ma się niczego. Na przyszłość. No gdzie oni to mają? O, siema. Ojojoj, ojoj, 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 ojoj. Kurde, spadłem znowu. Leć, mały. Nie. Nie, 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 nie. Bicha. Yo, yo, man. XD. Jest! Teraz S, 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 S. Ej, S to by było. Nie no, S jest S, Unia. Tyłem. Nie, no nie. Ja jestem czerwonym, dobra. Thanks. Bombarduję ich. Idę do ich dziurki w domu. Ojejku, ojejku. Dobra, jest, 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 jest. No ty głupku. Szybko. O, rozwalaj tą ścianę. Jest. Tam. Nie, złe, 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 złe. Jezu. No, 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 no. XD. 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 XD.
Ty myślisz naprawdę. Jezu. Jacy nubcy. Okej, on był w zielonych chyba. O nie. A co ty tu robisz? Blue team. Dobra, blue nie ma już. Jak coś jecie, jak ja, to smacznego. Spokojnie, ja się z tego wydostanę. Dobra. Nie, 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 nie. Muszę uratować świat, muszę uratować świat od zielonych. Dawaj. Kurde, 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 czy ja? Nie, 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 nie. Nie, Jezu, S jest. Dawaj, dawaj. Jest, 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 nie mają spota. Dobra. No, oni ciągle spoty mają. Co to? Oni mają. A... Dlatego je tutaj psuję. Nikt z zielonych nie może teraz zginąć. Bo się dowie. O nie. Szybko, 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 szybko. Jest, nie mają spotów. Nie. No to jest on dwa. Dwa. Śpi. O, o, jest, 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 jest. Do widzenia. S. Wygraliśmy, wygraliśmy. 3 razy z rzędu S, S. Wait.
Dzięki mnie, bo im niszczyłem spoty. No, nie lubię tych. <laughs> Ja jestem niebieski. Uf. Co to za brzydki kolor? On niebieski najlepszy. XD. Dawaj, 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 dawaj im. Dawaj to. O kurde. O kurde, o kurde. Jestem na czerwonych, kurde. Zmienię to wszystko na <laughs> mój ulubiony kolor. Nie no, wszystko to niebieskie jest. Czujemy się jak u tych smenelfów. Ej, autentycznie. To już wszystko teraz. Nie no, schody. <laughs> Podłoga, nie no dobra. Zmieniamy kolor ich. Co mogę poradzić? Doktora. Dobra. Jo, ale ładnie. Nie no, teraz to jest... Nie no, teraz to jest pięknie. Pięknie. Zobaczcie sami. Przecież to jest piękne.
Patrzcie. Przemieniłem ich bazę, no co? Na niebie. No cóż. Życie. Życie bambiki. Przemieniajcie to. Na co? Na co? Życie. Blue Team. O kurde. Dobrze, że ja to przemieniam. Nie. Nie. Nie, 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 nie. No, mam nadzieję, że wam się podobało, więc pa. Pa. No, dobra, pa.